Cześć, z tej strony Kamil. Dwa, trzy miesiące temu wyprowadziłem się z Krakowa, przeprowadziłem się pod Częstochowę na wieś i w tej chwili buduję i remontuję swój dom. Dzisiaj przykręcę kolejną płytę karton gips, później będę ciąć fragmenty krzaków starych, wykarczowanych, tak żeby mm, zakopać je pod ziemią w ramach wolno uwalniającego się nawozu i będę czekać na Kubę, który przyjedzie podłączyć moją wodę, bo jakiś czas temu, w sensie tydzień temu, podczas kopania przez koparkę dołu pod nową rurę została uszkodzona stara. No i teraz nie mam wody. <laughs> Dobra, w dniu dzisiejszym jest godzina szesnasta ileś tam i dzisiaj tak naprawdę <sighs> zaczynam późno, ponieważ robiłem dużo rzeczy poza domem związanych z samochodami. Przygotowywałem silnik, pomagałem bratu trochę i co? No teraz pora zająć się domem. Także do roboty.
Okej, wiertła do metalu, moje wiertła do metalu nie są wystarczająco ostre, żeby zrobić jakiekolwiek wrażenie na słupie, do którego chciałem przymocować Taruniu. Na słupie, do którego chciałem przymocować dzwonek, przycisk. Więc nic z tym nie zrobię. Co zrobię? Biorę nożyczki, to nie wiem, przecinak, nie wiem, jak to się nazywa? Cążki? I idę bawić się w rozdrabnianie gałęzi. Chyba, no tak to trzeba nazwać.
Idziemy.
Dobra, ta została, tak?
Tu się tylko zastanawiam, czemu tej bruzy nie wykorzystałeś po tym i nie poszedłeś se tędy, żeby przez wodę nie jeździ kanalizacja.
Bo wtedy jakbym chciał przykręcić tu kiedyś szafkę, to bym wiercił w kablu, znając mnie.
Musiałbyś pamiętać o kabel.
A tak to nie muszę nic pamiętać.
No okej, okej, okej. Powiedzmy, że się usprawiedliwiłeś.
A co ja robimy?
Zapraszam.
Korzystasz z peletu?
Tak.
Przyszedłeś?
Mhm. A tam wino pod spodem.
O, mm.
Dzisiaj podróże kulinarne Kamila.
Tak. Idziemy do piwnicy. La, la, la.
No, tu też nie było. Znaczy tu...
Tak. E, tutaj, jakbyś chciał spojrzeć, to tu jest schowany, bardzo dobrze schowałem, y, przewód od zimnej wody.
Ale to jest kabel
A to jest kabel od internetu.
od internetu i on jest też razem z tym do wody, tak?
Tak.
I jego trzeba wyjąć.
Tak.
Okej, czyli z tej strony będzie woda.
Tak.
Troszkę mnie martwi to, że to jest tak blisko. Chociaż troszkę to odsuniemy, bo tutaj zrobimy sobie trojaczek, zrobimy tutaj zawór, żeby mi się tu zmieściło, ale to jest dwudziestka, może się zmieści. Bo tu zaraz za tym zrobimy takie przejście proste z gwintem i tu zrobimy zawór, żeby się dało odcinać.
Na razie olejemy to.
Teraz tak.
Ja to wykopię i dosztukuję i dopiero będzie.
Najwyżej się tutaj, żeby mi ładnie wchodziło, się troszkę rozry-, rozryję, żebym mógł ten...
Panie, już jeden młot zepsułem na tym. Nie dzięki. Tym przebijaliśmy, bo nie, ma, nie mieliśmy otwornicy takiej dużej. To y, wywierciłem kilka otworów i później...
Tu można taką pompkę zamontować, taki zaworek i można tym tortę ozdabiać.
Dobra, dobra. I tym, tym wbijaliśmy. Mój tata to ponacinał, a później wujek przyniósł drugi taki dru- pręt, czy rurę.
Nie no, mega.
I się okazało, że ta nienacinana, bez ostrzy, dawała lepiej radę.
Mega. Mega chłopaki, kurde. I robimy tak. Tu.
Nie.
Error, jak?
Idziemy tu do góry, idziemy tu po skosie, idziemy tu w dół.
Ja muszę zobaczyć, gdzie twój palec chodził, bo nie widziałem. Jaki skos.
Tutaj do góry.
No.
Od góry idziemy po skosie i dajemy tu.
A, tu i tu i tu.
Tak. O! <laughs>
Szabaka. <laughs>
Tak? Nie wchodź tu.
I nie gryź mi psa.
A gdzie twój pies?
Dobrze.
No. Okej.
Tarunia. Nie wchodź tu, nie. Zabierz tą łapę. Uciekaj stąd. Idź się bawić na dworze. Au. I do tego jakieś mocowania, jakbyś mi polecił.
Polecam ci obejmy, takie, które ci przywiozłem ostatnio.
Te do tego?
Yy, nie, to znaczy są kanalizacyjne, ale bardzo podobne. Przywiozłem ci do, tam do tamtych rur. I do tego też tam chyba średnicę mam.
Ta jest?
Jest!
O.
Mamy też dwugwint, ewentualnie jest y, ta szpilka gwintowana i kołek, więc sobie w ścianie porobisz i zakręcasz to do ściany i obejmę zaciskasz i trzyma.
No. Co ile?
Yy, tak, żeby było sztywno. Nie ma, nie ma sztywnych wytycznych. Najlepiej zalecam za kolanem, przed kolanem, za kolanem, no tu duży odcinek, to się do sufitu da na przykład co pół metra.
To na prostej nie robić? Tylko ja myślałem, że zrobić, nie wiem, co, cztery, że tu zrobię. Kolanko, raz, dwa i kolanko.
No nie, jak idziemy pod sam sufit, to możemy zrobić trzy. Możemy zrobić tu raz, tu dwa, tu trzy, za kolanem raz, potem co metr, dwa, trzy, tam, tam i tam.
No. Paroszło.
Oczywiście wszystko tu będziemy też robić na uchwytach, kiedy to już skończymy, kiedy już skończysz wymyślać swoje przeróbki i już wszystko będzie sztywniutko, to tutaj będzie schodziła ta rura, żaden drugi, trzeci uchwyt, w to wchodzimy.
Mhm.
I tutaj specjalnie panu zrobiłem taki kawałek rurki, żeby pan mógł tutaj zrobić uchwyt do ściany. Cyk, tu sobie sam stwierdziłeś, że listewkę zrobisz i yy, zestaw filtracyjny.
Tak, to wszystko już jest kupione, tylko trzeba to zrobić.
No. I tak, to też, żeby nie było tak, to to też będzie chwycone, nie?
No.
Tutaj możemy złapać, możemy tu złapać.
No ale to na razie tak zostawiamy, bo, bo będzie...
Ale na razie tak zostawiamy. Tak samo to. To nie jest tak na słowo honoru. Jak skończą się przeróbki, to też wezmę taśmę i ci to ładnie trojaki zataśmuję, żeby to nie było mm, takie gołe, nie? Pozbawione izolacji.
Mhm.
Tylko to już wejdę, jak już tam na górze się obrobisz z kuchnią, jak już mniej więcej łazienka będzie na sztywno, jak już będzie piecyk. I będziemy mieli jaką taką pewność, że to już wszystko jest tak jak należy, to te wszystkie tutaj, o, braki, ja to po prostu wezmę i zaizoluję.
No. Spoko. I tydzień później ja przyjdę i powiem: Kuba, robimy przeróbkę.
No. Tak będzie.
<laughs>
Potem będziesz robił C O i się okaże, że jeszcze inaczej będzie, niż zakładaliśmy.
Oczywiście, że tak.
To zrobimy, no. Dobrze. Tu byśmy sobie zaznaczyli. To sobie ucinamy.
A, woda!
No jest woda. Jeszcze w hydraulice musi być woda. Także wodę do domu ci doprowadziłem.
Bardzo śmieszne.
Nie ma za co.
Mhm.
O, uszczeleczko powiedz przecie. Je, to nawet ładnie jest obcięte. Nie ma ostrych krawędzi.
Mój tata mówi, że on nie ufa temu łączeniu. Jest jedna rura, jest trójnik i część idzie do budynku gospodarczego, a część idzie do stodoły.
No.
Nie ma zaworu.
Przyłączyć to. Ale ja ci dam. Tylko zmieniam formę. Zestaw ci robiłem na tym, żeby można było sobie swobodne poprawki wprowadzić. I tu niespodzianka. Jest gwint, jest woda w twoim domu, o co ci chodzi. Ale jest też uszczelka.
Bardzo śmieszne.
No. I teraz się pozbędziemy tego.
Ty, to może ja przyniosę ten młot i od razu to przykręcę.
Jaki młot?
Ten nowy.
Aha, ty chcesz zrobić? S'il vous plaît.
Sąsiedzi się wkurzą trochę, że w niedzielę udaruję, ale...
No ty masz sąsiadów kilometr od domu.
Też będę robić i pokażę wszystko, jak skończymy. Dobrze, ja zrobiłem to teraz. Kuba zrobił tutaj takie o. I robi tam. Jest parę godzin później. Dzisiaj z jednej strony może nie jest zrobione bardzo dużo, ale w porównaniu do wczoraj przynajmniej, ale jest zrobione bardzo dużo, ponieważ wróciła woda do domu, co jest bardzo super.
E, koniec życia bez wody. E, no, no jestem mega zadowolony. E, do tego zamocowałem nareszcie te korpusy z filtrami do wody, tak żeby to się trzymało. Troszeczkę zwiększyłem jakby, troszeczkę znowu zakopałem tej, tej dziury, która jest po studni i zastanawiam się, takie było parę komentarzy typu zrób kompostownik, zrób kompostownik i w tej chwili tak sobie myślę, tam będzie niesamowity, niesamowity kompost, który ja po prostu zasypię i posadzę jakiś krzak. Coś w rodzaju nie wiem czego. Jakiś krzak tam na pewno będzie, także będzie miał fajną bazę do tego, żeby rosnąć, ale na razie to zostaje tak jak jest, to musi trochę usiąść i dopiero będę dosypywać tam więcej czegoś. Zobaczymy. Natomiast tak, tak, takie miałem przemyślenia, że nareszcie jest kompost, o którym wszyscy pisali. Tylko że nie będę z niego korzystać. <laughs> Tu jest bardzo słabe światło. Tak lepiej, o. Ech, co jeszcze dzisiaj robiłem? Coś tam jeszcze dzisiaj robiłem. Ścianę. W tej chwili trzeba tylko zrobić już wzmocnienie pod y, futrynę i można po, pion, poziomą jeszcze jedną, jeszcze jeden poziomy profil, tak żeby zrobić y, nad jakby futryną. No i żeberka i, i kawałek płyty i będzie gotowa ściana, ścianka działkowa od strony łazienki. Zastanawiam się jeszcze nad jakimś wygłuszeniem, czy tak, czy nie. Zobaczę, ile kosztują wełny i inne takie rzeczy. Trochę trudny dzień, ale dałem radę. Daliśmy w zasadzie ze wszystkimi osobami, które brały udział w tym dniu. Jeżeli chodzi o Was, widzów, to dziękuję za oglądanie, dziękuję za wsparcie, które jest w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji tych, którzy jeszcze nie subskrybują i widzimy się w następnym. Cześć!